W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To się już więcej nie...
No dokładnie. W dzisiejszych czasach nie, na nikim nie można polegać. O, kontynuujemy.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
O, jest.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
Super inteligentny człowiek.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu.
No to jest akurat dobra rada. No może nie do każdego lasu, ale...
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedno dla mnie.
O. Ciekawe. Ciekawa możliwość rozwinięcia, żeby gwizdnąć mapę i przynieść mu jako taki dodatkowy questik.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się nowymi. Na pewno znajdzie dla ciebie jakieś zajęcie.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał.
No i tutaj kończymy z tym przynajmniej. Drax. Co ty miałeś do powiedzenia?
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa.
A ten miał z piwem.
Potem zobaczymy.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Oj, lepiej, żeby nie dziobnął.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Faktycznie. O!
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny.
Trzeba się poprawić na krześle.
Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
I pytanie, czy się... Czy jest sens się w to bawić? Tak przynajmniej na początku na pewno nie. Zapis. No tak jak mówię, nie chcę stracić ani pół minuty. Ani pół minutki nie chcę stracić. Niepotrzebnie. No. Udało się chociaż nie stracić expa. Jeszcze sobie troszkę pochodzimy, zanim wejdziemy do obozu. W takie w miarę bezpieczne miejsca, bo nie chcę się pchać tam, gdzie można zginąć. Tam na dole chyba był jakiś krwiopijca, o ile dobrze pamiętam.
Trójeczka. O. No i super. dziesięć punktów nauki. Przyda się, bardzo się przyda. Hmm, kurczę, ile potrzeba następny? Tysiąc. Nie pamiętam, czy tu gdzieś w okolicy była jakaś lepsza broń do znalezienia. A coś by się przydało sensowniejszego. No i bym chciał chociaż jeszcze jeden poziom zdobyć, zanim wejdę do obozu. Nie wiem, czy to się uda. Będę się starał, ale nie obiecuję. Dobra, zapis kontrolny. Tak jak mówię, nie chcę stracić ani pół minuty rozgrywki niepotrzebnie. O, mnie to wnerwia czasami. <laughs> Nie wiem, czy to są zwykłe krwiopijce, czy to są te małe. O, zwykłe. Gdzieś tu były małe krwiopijce, ale dobrze pamiętam. O kurde, żebym się tutaj nie wpakował. Może mnie nie zauważy bydlak. Jaszczur przeklęty. Dobra, udało się go ominąć. Hmm. Były tu małe krwiopijce. Czy ja już naprawdę mam takie dziury w pamięci? No chyba mam dziury w pamięci. No ale to nic. Hmm, dobra.
To im zabierzemy. Oni i tak chyba nie reagują na to totalnie. <laughs> Skurde, śmieszne. Podchodzisz do kogoś, kradniesz mu zupę spod sprzed oczu i on sobie siedzi dalej. Mm. Totalny luz. Mm, tak bym chociaż chciał jeszcze jeden poziom zdobyć przed wejściem. Wszystko by poszło w siłę pewnie. Albo może raz w walkę. O! O! To bym się, kurde, załatwił pięknie. Taka głupia wpadka by była. Hmm. Krwiopijce. Tam jest wilk, to nawet nie będę chyba ryzykował tam podejścia. Kurczę, nie wiem, gdzieś mi się wydaje, że jeszcze były te małe, mniejsze wersje potworów. O. Szybki zapis. No, dawaj, Mieciu, dawaj, dawaj. Taki jesteś gruby mietek. O, o, drugi gruby mietek przyszedł, to niedobrze. O, trochę stracimy niepotrzebnie. Ale potem mamy to żarcie, żeby go zużyć w końcu, bo tak to bym z tym chodził do końca gry i pewnie tego nie wykorzystał nawet. I kolejne mięska. Nie tak, ta. Ej, co jest? <laughs> Kretoszczury, kretoszczury. Zaprowadźcie mnie do swojej dziury.
Dobra, obejdziemy sobie obóz. O, prawie powinno styknąć chyba, jak obejdziemy obóz. Kawalorna podejść. Hmm. Może potem. No, mi zabierze expa. Czy istnieje szansa na to, że mi zabierze expa? Niepotrzebnie. Hmm. I się udało. Hmm, jaskinia. Tu było coś? A, tu są te. Tu są kretoszczury jeszcze. Dobra, dwójeczka, żebym czasami się zapis nie popsuł. Oj. O nie. A, właśnie. A właśnie, tego się obawiałem. No nic, to tych sobie darujemy, żeby nam niepotrzebnie nie zabierali expa. O, gdzieś ludzi słychać. Stary miecz. O, ten ma więcej. O, widzicie, jednak coś lepszego się udało znaleźć. Hmm, trójeczka. Chodź tu, chodź tu. Ty przerośnięty kurczaku. No, kurde. Naprawdę wyszedłem z sprawy. Hmm, punkty życia, punkty życia. Dobra. Czwóreczka. Chodź tu, kurczaczek, chodź, chodź. No. Kurde, coś się dzieje z tą klawiaturą. I piąteczka, dobra. Mówię, zapisuję często, bo nie chcę naprawdę tracić niepotrzebnie czasu na jakieś niepotrzebne zgony.
No leci, leci kurczak, leci kurczak. Jest. No, już troszkę lepiej. Ale to jeszcze nie jest to, co było. Co on zrobił z tą głową? No tak robiły dziwnie? O. Dobra. pięćdziesiąt. Eee, tam ktoś był chyba, ale nie wiem, czy pamiętam, czy on dawał jakieś zadanie. Chyba nie. Po prostu sobie tam siedział. No jeszcze trochę brakuje. No tak jak mówię, naprawdę nie chcę tracić niepotrzebnie czasu na jakieś właśnie tutaj powtórki. Jedyneczka teraz, dobra. A tu było ciało. To w sumie to nie jest taki głupi pomysł, żeby sobie od razu wziąć ten amulet. Z neka. Tylko te pojedyncze lepiej. Mhm. No dawaj, dawaj. Tak jak widziałem te nowe kretoszczury w remake'u, no takie trochę, kurde, za bardzo szczurowate. O ty. Jest. Bardziej mi szczura przypomina, no kurde, takie owłosione. No jednak te oryginalne kretoszczury, no to są takie łyse. Bardziej jak takie golce wyglądają, a tamte, kurczę, no mają te włosy, nie wiem, czy to potrzebne, takie... To mi się zawsze kojarzyło z taką różową kulką. No, kurczę, muszę się od nowa przyzwyczaić do tego sterowania, bo się, kurczę, jednak... O, to tak mało dawało? No nic. Aha, ale tam trochę trzeba było jeszcze teraz snafa, o ile dobrze pamiętam.
Ła. Odznaczyłeś się? Jest. No i to mnie zawsze, kurde, co mnie zawsze wkurzało. Znajdziesz jakieś ciało i co? Ruda? Strażnik. No i co? Ale zbroi sobie nie weźmiesz. Wyszczerbiony topór. Coś tu mamy. Mm. Zawsze to jeden punkt więcej. A tu na początku każdy punkcik się przydaje. Mm. O, jeszcze chleb, piekielnik. Takie same? A może w dwójce miały inne, inny wygląd. A tu są chyba takie same dziwne. Wydawało mi się, że były różne. No. Chodź, kurczaczek, chodź. Dobra. I zapis. I na trzy hity nie jest źle. Mogło być lepiej. Tu mi nic nie zajdzie. Tamten. Skrzyneczko, jakieś fanty mamy. I talerz, i piwko, i pochodnia. O, jeszcze jakaś roślinka. Dobra. Hmm. Tu coś było dookoła jeszcze? Czy niekoniecznie? Ops, sorry, chwila przerwy. Dobra, wracamy. Która godzina? O kurczę. Żeby to nie trwało za długo. Hmm. Chyba po prostu wejdę do tego obozu.
Przyłożę się trochę w siłę. Chociaż... Hmm. No nic, dobra. Wejdziemy do obozu. Tu są jeszcze dwa kurczaki. A, co jest? Kurczę, coś się przycięło. No jakim farcie. Hmm. Uciekamy stąd, bez sensu. Nie ma sensu się tutaj męczyć z nimi na razie. Hmm. Ale przydałoby się troszkę podleczyć. Dobra. Zapisik. Próba tutaj. Spróbujemy te ścierwojady porobić. O! Jest. Jest. No, człowiek jak wyjdzie z prawy z tego wprawy w tym sterowaniu, to potem jest masakra. Nie bucz, nie bucz na mnie. To nic, prześpimy się u Diego. Pogadamy z nim jeszcze. I... No i może spróbujemy to zadanie z Nekiem wykonać.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Idę.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
A, pójdziemy normalnie.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Co nowego, co nowego? Nic nowego.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Hmm.
Myślałem, że to
Jeśli kiedyś takie...
No, jest Diego.
Mam już dość tej paplaniny.
To nie mój problem.
Trzymaj się.
Aha, to nie z Diego tak naprawdę. Z Torusem mieliśmy pogadać.
To się...
Ale to się najpierw prześpimy. I do rana.
Od razu wiedziałem, że
Wiedziałem, że Mm-hmm. Dobra, to rozpoczniemy sobie od rozmowy z Torusem następnym razem. Mm, zapis. siedem napiszemy sobie. A, dobra, siedem. No to tyle. Na razie.